No to ja, Filip, dzisiaj pokażę, jak ułożyć kostkę 5 na 5. Dobra. Zacznijmy od fioletowych. Krótki taki filmik na temat kostek Rubika do układania. Będę to powoli robił dla osób, które chcą je ułożyć, żeby mogli sobie na spokojnie ułożyć. Dobrze, mamy jeden. Teraz ułożymy niebieskie. Dobrze, to tu zrobimy tak. I teraz pyk, pyk. I teraz problem. Tak, tak, tak. I już. I teraz do góry. Obracamy. Co mamy już dwie ułożone. Teraz zajmiemy się stroną żółtą. Są dwa odcienie żółtego. Zajmiemy się tym jaśniejszym. Teraz tutaj mamy. To obrócimy i sposobami przejdziemy. Mamy. Tak się przetransportować na miejsce.
I mamy raz, dwa, trzy. Następnie polecimy tą ściankę. Mamy w połowie. I teraz tak. <clears throat> To trzeba tu podnieść. O dwa. O. I jeszcze jedno. Będzie lepiej nam tutaj wziąć. Pamiętajcie, żeby jak przekształcacie, żeby tych nie niszczyć. Będzie robota bez sensu. Dobra. Następnie tu przekładamy i przełożymy, aby. Dobra. I teraz pasowałoby wyczyścić dół w takim sensie, że o. I teraz jakby to przenieść. O, pyk. Mamy fioletowe, niebieskie, żółte, ciemnożółte. Teraz zajmiemy się jasnozielonymi. Nie powinno być zbyt źle, ale zobaczymy, jak nam to pójdzie z tą ścianką. Oj, też tu nie pykło. O. I jeszcze kawałeczek. Będzie lepiej od tej strony to wziąć. Jak może troszkę pod skosem, to niestety musi być. Nie ma innej możliwości układania, bo tak tylko pozwala mi kamerka. O, zielona, jasnozielona, ciemno żółta, jasno-żółta, niebieska, fioletowa. Zostało nam trzy kolory. Zajmijmy się czerwonym. Pod kolor czerwieni. Można to nazwać.
Teraz czekajcie. Hops. Teraz do góry. Pyk, pyk. Mamy kolor czerwieni, jasno-zielony, pomarańczowy, ciemny, jasno-żółty, niebieski, fioletowy, następnie zielony. I jak już widzicie, kostka się powoli układa. Zostaną ostatnie ruchy. Jak już widzicie, kostka została ułożona. Pomarańczowe, jasnozielone, fioletowe, niebieskie, jasnożółte, ciemnożółte, zielono, jasne, podczerwień i to. Cała kostka ułożona. Jak chcecie więcej, to subskrybujcie, pojawią się więcej filmów.